Witajcie! W dzisiejszym odcinku wybierzemy sobie najlepszy Battle Pack, który aktualnie jest dostępny na rynku. Wybierzemy go za pośrednictwem trzech kategorii, czyli konstrukcja, minifigurki oraz akcesoria, które będą punktowane w skali od 1 do 10. Na końcu materiału również pojawi się moja subiektywna ocena wszystkich tych Battle Packów i powiem, który moim zdaniem jest najbardziej opłacalny, można powiedzieć, bo ciężko mówić o najlepszym, ponieważ wszystko zależy od tego, jakie minifigurki potrzebujecie i chcecie w swojej kolekcji. W tym materiale nie biorę pod uwagę zestawu najnowszego, którego można postrzegać jako taki rozbudowany Battle Pack 2 w 1, czyli 4755, a mianowicie uważam, że to jest zestaw rocznicowy, troszeczkę inna kategoria. Można byłoby naciągnąć ten zestaw, tak samo jak naciągnąłem jeden z zestawów, który bierze ostatecznie udział w tej konkurencji. Jednakże stwierdziłem, że o transportowcu imperialnym i śmigaczu rebelii będzie jeszcze okazja porozmawiać w jakimś innym materiale, na przykład w rankingu wszystkich zestawów 2024, który pojawi się w grudniu, więc jeżeli nie chcecie go przegapić, to zachęcam do subskrypcji. Dodatkowo dzisiaj, 17 listopada o godzinie 18 będzie pierwszy w historii Goat Brick Live, na którym będziemy wyklejać figurkę metodą kalkomanii. Więc jeżeli ktoś chciałby zadać mi jakieś pytanie, nie wiem, lepiej mnie poznać, to jest to miejsce i to jest ten czas. Więc zapiszcie sobie dzisiaj 18 na YouTubie Goat Brick. Serdecznie zapraszam na live'a. Pamiętajcie, że na dole oczywiście jest link do mojego sklepu na Bricklinku. Like, komentarz, subik, zawsze mile widziany i przechodzimy do materiału. I teraz przedstawię uczestników dzisiejszego odcinka, czyli 75373, najnowszy Battle Pack z tego roku, zasadzka na Mandalorze, 95 zł katalogowo, w momencie nagrywania tego materiału 69 zł do wyrwania. Kolejny jest 75345, zestaw bitewny żołnierzy klonów 501 Legionu, 90 zł katalogowo i 63 zł aktualnie najniższa cena. Kolejny jest 75359, zestaw bitewny z 332 oddziału Ahsoki, 90 zł katalogowo, 64 zł rynkowo. I ostatnim zestawem jest 75372, zestaw bitewny z żołnierzami Armii Klonów. I to jest troszeczkę zmodyfikowana wersja tego zestawu, mianowicie nie biorę pod uwagę tego, że w tym zestawie są minifigurki droidów. Odrzucam budowlę Republiki, po prostu są 4 minifigurki i tri droid. Stwierdziłem, że będzie tak najbardziej sprawiedliwie. Uważam, że to jest jak na Battle Pack udana konstrukcja. Nie wiem, czy do końca by się pojawiła, jakby była w normalnym Battle Packu, ale już uznajmy jako trochę takie naciągnięcie i okej. Pierwsza kategoria, konstrukcja. I tak jak wspominałem, zestaw bitewny z żołnierzami Armii Klonów 75372 posiada Tridroida. Uważam to za bardzo fajną konstrukcję. Zresztą nie jest to pierwszy raz, kiedy ten droid pojawia się w Battle Packu. Tak jak kiedyś w 212, ale jednocześnie ta konstrukcja jest bardziej dopracowana, ulepszona, można powiedzieć, względem poprzedniczki i uważam, że to jest wzorowa konstrukcja jak na Battle Pack. A ocena dla Tridroida to jest 9 na 10. Ciężko wyobrazić sobie jakąkolwiek lepszą konstrukcję dla Battle Packa, takiego versus. Kolejny jest zestaw z oddziałem Ahsoki. I tutaj dostajemy Swamp Speedera. Już zaczynając od samej otoczki tego zestawu, Swamp Speeder na Mandalorze, co jest w ogóle jakąś totalną mistyfikacją. Nie rozumiem, czemu nie dali na przykład AT-RT, które nie dość, żeby bardziej pasowało, to w mojej opinii by było lepszą konstrukcją niż ten Swamp Speeder. Wielu osobom się podoba ten Swamp Speeder. Moim zdaniem jest bardzo mały, dostarcza co prawda ciekawe elementy, jednakże na pewno to nie jest szczyt możliwości na Battle Packi i moja ocena tego jest 6 na 10. Żołnierze klony z 501 Legionu posiadają mini działo i powiem szczerze, są mieszane opinie na temat tej konstrukcji, jednakże ja jestem jednak jej fanem. Co prawda mogłaby być troszeczkę większa, ale samo działo wygląda naprawdę dobrze. Można tutaj rozbudować je, że to stanowisko może mieć dwa takie działa, 3, 4, w zależności od tego ile kupimy tych battle packów. Można to rozwijać wraz z ilością battle packów, jakie posiadamy. Ja bym ocenił to na 8. Bardzo udana konstrukcja, jednakże na pewno nie najlepsza, bo mogłaby być troszeczkę większa, ale jak najbardziej to jest bardzo dobra konstrukcja. I przechodzimy do zasadzki na Mandalorze. Tutaj mam lekkie zaskoczenie, bo na obrazku nie wygląda za dobrze ta konstrukcja, jednakże na żywo prezentuje się naprawdę dobrze. Można ją połączyć z pojedynkiem Moffa Gideona i Paza Vizsli, co również jest na plus. Na minus jest to, że wraz z dodawaniem do swojej kolekcji większej ilości tych battle packów, to tak naprawdę możemy rozbudowywać ciągle tą skałę, tak? Czyli nie jest to zbyt dobra konstrukcja dla battle packa i wolałbym widzieć jakiś pojazd, ale za to, że dostajemy tutaj ciekawe elementy dla ludzi, którzy lubią konstrukcję otoczenia, fajna formacja skalista. Uważam, że to jest 7 na 10 i warto również docenić ten wspaniały element służący do takiego latania w cudzysłowie tych figurek z jetpackami, więc to naprawdę na plus. Przechodzimy chyba do najważniejszej kategorii dla battle packów, czyli minifigurki. I zaczniemy sobie od 332 oddziału klonów Ahsoki i pamiętam, jakby to było wczoraj moje pierwsze podniecenie. W momencie, kiedy usłyszałem tą plotkę, że dostaniemy taki zestaw, bardzo się ucieszyłem. Uważałem, że wow, to jest coś bardziej wyjątkowego niż zwykle i do tej pory pamiętam o tym, uwzględnię to w swojej ocenie. Te pierwsze wrażenie. Uważam, że to jest fantastycznie, że otrzymaliśmy te figurki. Mało która osoba Przewidywała taki obraz rzeczy, myśleli, że będzie ten jeden klon z zestawu z czołgiem AAT, ale jednak zrobili cały Battle Pack i bardzo fajnie, że go zrobili. Na minus w tym zestawie oczywiście, że otrzymujemy kapitana Vaughna. No i to jest trochę szkoda, mogli bardziej się przyłożyć do tej figurki, mogli zmienić mu nadruki, cokolwiek, tak żeby się bardziej wyróżniał, a tak to otrzymuje tylko i wyłącznie plakietkę dowódcy. Jednakże z drugiej strony można go traktować jako po prostu dowódcę, kapitana tego oddziału, wyrzucić z pamięci, że to jest Vaughn i uważam, że te klony zasługują na ocenę 8, przede wszystkim za ich oryginalność, oryginalnie nadrukowane hełmy. Ahsoka jest na topie w tej chwili w fandomie, więc no bardzo fajnie, że mamy. Zasadzka na Mandalorze jest troszeczkę ciekawszym przypadkiem, ponieważ z jednej strony otrzymujemy fantastyczne figurki superkomandosów Imperium, których zbierałbym jak najwięcej, no a z drugiej strony otrzymujemy samych Mandalorian, którzy aż tak ekscytujący nie są. No i niestety cierpi na tym cały Battle Pack. Jakbyśmy mieli czterech superkomandosów, to jeżeli to nie byłby najlepszy Battle Pack, to na pewno w pierwszej dwójce. Jednakże w takim przypadku Mandalorianie obniżają tą notę i oceniam dobór minifigurek na siódemkę. Natomiast Battle Pack z klonami specjalistami 501 Legionu to uważam od początku do końca fantastyczny dobór minifigurek, ponieważ są one wzorowane na klasach z Battlefronta, no i dodaje to takiego smaczku, że to jest faktycznie specjalistyczny dobór minifigurek, bo tutaj przede wszystkim klon specjalista wygląda fenomenalnie od początku do końca. Heavy również z tym pasem na granaty prezentuje się bardzo dobrze. Mają również inne nadruki na hełmach, więc to również na absolutny plus. Najgorszą minifigurką jest oczywiście oficer, który nie posiada kamy, jednakże można to przeboleć jak najbardziej i uważam, że te klony zasługują na ocenę 9 za różnorodność, przywiązanie do detali. Mam już 5 zestawów tego Battle Packa. Mój portfel to potwierdza, że jak najbardziej to są fantastyczne minifigurki. I ostatni w tej kategorii jest 75372 i tutaj otrzymujemy 3 czyste białe klony, Not to Racism oczywiście i jednego Shock Troopera. I uważam, że chwała LEGO, że otrzymaliśmy te białe klony, no ponieważ one powinny być główną częścią naszej armii i w końcu mamy okazję, żeby to zrobić. Shock Trooper jest fantastycznym uzupełnieniem tej czteroosobowej grupy i uważam, że ten zestaw również zasługuje na dziewiątkę. Główną kwestią jest to, że po prostu od tak dawna nie mieliśmy czystych białych klonów, że to jest jakieś niedopatrzenie po prostu. Ale dobrze, że LEGO się skupiło na tym, naprawiło swój wielki błąd. Jak najbardziej ten zestaw zasługuje na ocenę numer 9 w 100%. I ostatnią kategorią są akcesoria. Niektórzy by połączyli to razem z minifigurkami, ale ja uważam, że dyskusja robi się bardzo ciekawa w tym momencie. Zaczynając od Zasadzki na Mandalorze otrzymujemy cały zestaw szarych antenek i daszków, ale to nie wszystko, bo w tym zestawie również otrzymujemy 4 jetpacki, 2 dla Superkomandosów i 2 dla Mandalorian. One się różnią między sobą. Ten Superkomandosów ma fajny tile z nadrukiem, natomiast te dla Mandalorian są takimi standardowymi jetpackami, chociaż w fajnym kolorze. I moim zdaniem to jest solidne, chociaż na pewno może być dużo, dużo lepiej, więc moja ocena to 7. Oddział Ahsoki ma właściwie bliźniacze akcesoria. Każdy z klonów otrzymuje broń. Do Wona otrzymujemy daszki, antenki, co jest oczywiście fajnym dodatkiem w pomarańczowym kolorze, więc również do 212 oddziału bardzo fajnie pasuje. No i otrzymujemy dwa niebieskie jetpacki, jak najbardziej fajne akcesoria, jednakże otrzymujemy o dwa jetpacki mniej względem zasadzki na Mandalorze. Ja uważam, że sprawiedliwą oceną będzie 6 na 10, ponieważ nie jest to ani najlepsze, ani najgorsze, jest troszeczkę powyżej przeciętnej. No i to jest oczywiście konik 501 Legionu, tego Battle Packa. Dostajemy tutaj nie dość, że plecaki z nadrukowanymi tajlami, oczywiście to nie jest taki fajny odlew jak ten jetpacka Superkomandosów, ale go otrzymujemy, tak? Daszki, antenki również się tutaj znajdują, to jest taką fajną średnią, jednakże najlepszą częścią akcesoriów tego zestawu są oczywiście binokulary, które są fenomenalnym odlewem, bardzo dobrze pasują do hełmów i jak najbardziej to jest bardzo duża zaleta kupowania tego zestawu i również bardzo mocno zawyża ocenę akcesoriów i do tego otrzymujemy dwie sztuki jako jedna zapasowa część, więc to już jest w ogóle świetna rzecz. No i wahałem się między dziewiątką a dziesiątką tutaj i szczerze mówiąc nie wydaje mi się, żeby LEGO kiedykolwiek dało albo będzie dawać więcej niż otrzymaliśmy w tym zestawie i tak naprawdę ja nie potrzebuję więcej, żeby dawali. Dla mnie to jest dziesiątka w kategorii akcesoria, wzór, do którego każdy Battle Pack powinien dążyć oraz każdy zestaw. Natomiast na przeciwnym biegunie jest zestaw 75372, ponieważ otrzymujemy w tym zestawie tak naprawdę tylko lornetkę. Można podciągnąć tutaj jeszcze te tarcze, mimo tego, że powiedziałem, że te konstrukcje klonów nie należą do tego ocenianego zestawu, no ale gdyby nie było tych tarcz tak naprawdę, to ciężko by było jakkolwiek ocenić ten zestaw, ponieważ oprócz tego otrzymujemy tylko blastery dla każdego klona. Najcięższa ocena moim zdaniem, jednakże pamiętajcie, że to tylko zabawa. Moim zdaniem te akcesoria można ocenić najwyżej na czwórkę i jak właśnie robię. Uważam, że niesamowitą rzeczą jest, że zrobili w tym zestawie klony z dziurkami na hełmie, jednocześnie nie dawając nic na te hełmy.
Dla mnie to jest absurd po prostu. I co prawda same dziury mi nie przeszkadzają, tak jeżeli to jest tak skrajnie nieużywana część, to po co one są? Nie wiem i ciężko mi jakkolwiek to wytłumaczyć. No i przeszliśmy już przez wszystkie kategorie przewidziane w tym materiale. Czas na oceny końcowe, a mianowicie na czwartym miejscu 20 punktami 332 batalion Ahsoki Tano, potyczka na Mandalorze 21 punktów, różnica niewielka. Zostały tylko dwa zestawy, czyli parafraza 75372 oraz 501 zestaw z specjalistami, a na pierwszym miejscu wygrywa nasz ranking oczywiście 501 zestaw ze specjalistami, jak najbardziej zasłużone, ponieważ wyprzedził aż o 5 punktów drugie miejsce z 27 punktami, pierwsza lokata, a druga lokata 22 zestawu z Tridroidem. No i dajcie znać, jaki jest wasz ranking w komentarzach, co sądzicie o tym filmie, podyskutujmy troszeczkę, czy się zgadzacie z moimi ocenami, czy nie. Powiem szczerze, nie reżyserowałem jakoś tego, żeby było pierwsze, drugie, trzecie, czwarte miejsce, tak jak ja uważam, że jest, tylko po prostu dawałem punkty tak jak uważałem. No i tak wyszło. Zastanawiam się troszeczkę, czy nie skrzywdziłem bitwy na Mandalorze w ostatniej kategorii, no ale to już wy jesteście tutaj warem. Co o tym sądzicie? Dzięki bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, combo goata, like, subik, dzwoneczek, komentarz. Wszystko to jest mile widziane i dzięki za oglądanie i pozdro.